Eee, tu Lucyfer i to jest odcinek z Exploitu, tak jak obiecałem. Znaczy, na wyrost to jest duże słowo, bo tak naprawdę to będą bo- miejscówki, gdzie możecie stać, a nie powinniście, lub stawiać działka. A nawet nie wiem, domo czy autor miał na myśli, że tam można stawiać. I dodatkowo, y, nie będę tłumaczyć, jak to wszystko działa, będzie to w odcinku tym, który mam ci pokazany teraz na ekranie, jak to ogólnie ogarniać te ściany, co to w ogóle to jest, w ogóle to te ściany wszystkie i tak dalej. Po prostu będę pokazywać klipy, gdzie y, już tam gdzieś weszłem, postawiłem działkę i tak dalej. I to na każdej mapie. Miłego oglądania.
Sobie tu wezmę apteczkę.
Tu można stać. Tu się można stać. Tu się da stać. Ciekawe, czy tu się da budować.
Da się tutaj budować działka. Właśnie teraz postawiłem działko.
Na tym, ale bardziej chodziło mi o to.
A, dobra.
Co nie zmienia faktu, że też fajna miejscówka.
Tak, ja sobie tutaj jeszcze postawię dispenser, żeby się podleczyć.
Tak bliżej.
O!
Mówiłem.
Tak, ja sobie tak zrobię.
Dobra, teraz chodź tym, tym Sentim. Idziemy na twój ostatni punkt.
Nie. Da się.
Ale żeby budować.
Czekaj. Da się, wystarczyło mi dispenser położyć.
Czy da się na tej wieży budować?
Dobra, czekaj, tylko odpalę no clipa z powrotem.
Bo da się na niej stać, ale nie wiem, czy da się budować.
Tutaj? Na tę wieżę?
No.
A dobra. Poczekaj. Nie, zwaliło mnie.
E, na noclipie zbuduj, zbu, spróbuj zbudować. Bo tutaj jest takie...
Um, chyba nie.
A da się tam stać. Dobra, tutaj spróbuj, spróbuj. Na tym.
Yy, czy pokazujesz? A tu. Da się.
Okej. Dobra, zniszcz.
Okay. Nie. Nawet bez no clipa.
Dobra, ale da się tam stać.
Po prostu tekstura na to nie pozwala.
A na tym?
No.
Tu obok siebie?
Czekaj. Może by doskoczył. O. Nie. Też nie. Nie pozwala.
Dobra.
Można tego stać.
O, a tutaj...
O to wygra.
O, tu, o tutaj czy da się budować?
Nie. Nie, nie da się.
A da się stać. Dobra.
E, tutaj nie. Nie, jednak nie.
Chyba że na ciężarówce.
Właśnie ty to zrobić. Gdzie? Mm, czekaj. Na klipa. O, ja się zblokowałem teksturze na super. Jestem, no, jestem genialny.
<laughs>
Czekaj, idę czekać food.
Dobra, na tym da się stać.
Mm, nie, nie da się.
E, gdzie sprawdzić?
E, póki co jeszcze nie mam miejscówki, ale śmieszne jest w ogóle to. To, jak na tym stoisz, to ci spycha, ale na tym już możesz normalnie stać. Na tej lampie.
Bo na chwilę wyłączyłem no clipa, żeby to zobaczyć. A, tutaj brak tekstur.
Um, patrz, gdzie stoję.
To było? Coś to było? Może? Jest! Jest, ale to trzeba tak dobrze się ustawić na to.
<laughs> Cześć.
A.
<laughs>
No to fajnie się wybiłeś, no.
No to chodzi właśnie. Um,
Nie da się dobudować, od razu ci powiem.
ale da się stać.
Na Emilia to nie pozwala. I, i spamować.
A, tu też się da stać. A tutaj?
Czekaj, czekaj.
Tak, zajdę specjalnie.
A ja się ustawię jeszcze z noclipem. O. O, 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 gdzieś. Nie. E, e. Nie ma takiej opcji. Ja tam nie pobuduję, nie ma takiego ciula.
To też się da stać, dobra.
Okej, a tu jest inny spawn od blue.
Tak, wiem.
Okay. Jak masz? Na punkcie A.
Działko tutaj w tym miejscu? O, fucking shit.
No. No właśnie. No nie ma opcji, że ci tu wybuduję. Nie ma takiej opcji.
O. Na tym.
Jak ja na jednym sprawdzę, to już wiadomo, że na drugim tak samo będzie.
Nie zawsze tak jest, właśnie, nie zawsze.
No. Nie, na tym jednym można.
No, a na tym?
Gdzie?
Tu. Weź wyłącz tą klipę, będzie ci łatwiej.
Dobra. Nie. Silnikiem.
Aha, czyli tylko na tym.
Tak.
Nie da się nabudować.
Nie da się. Nie, nie.
Ale da się stać. Czyli na tym da się postawić, dobra.
Wait a second.
Mogę tu się dostać. Ja w ogóle to... Dobra, na tej kamerze da się stać. Da się.
Da się. Da się. Też.
Da się. Dobra, zniszcz. Tu już nie zbudujesz.
O, stój, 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 stój.
Tu już nie zbudujesz.
No, jest tak szczure tu.
Tyger tu już jest. Tu już jest tyger.
<laughs> Na innych nie ma, tu już jest.
Hehe. A ja ciekawostka dam, że tu się dostać. Hm. O chuj, tu się dostać.
No ja akurat dostałem komputer na osiemnastkę, nowy gamingowy.
Bez na tym kam- spójrz tu postawić. Dobra, da się.
Nie, po prostu ten, nie chcąc pomyliłem z tabem, w sensie z zakładką na T F-ie.
Okej, okej, okej.
Hmm, na tym się dostać.
A to inna grupa. Teraz jest Lambda Fortress. Yy, Fortress Connected.
Aha.
E, Sebastian, okej, czy da się to postawić? O! Na tym się dostać.
Gdzie?
No na tych.
Nie, tutaj nie. Nie, też mi nie mogę. A, nie mogę.
Okej.
A szkoda, bo byłby fajny kosmetyk do Pyro.
Okay. Patrz na to, na tych wszystkich kamieniach mogę budować działka.
Jest czołgie!
Widzowie, na tych wszystkich kamieniach mogę budować działka. Okej, na tym da się stać.
O, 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 o!
To można, okej.
Tu się da.
To jest tak. To jest pierwsze takie miejsce, gdzie się da budować.
Ruszaj.
Byłem o ściany i dedłem.
Jak nie dobra. Dobra. Wątpię, żeby się da, ale...
Tu. Tutaj?
A! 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 A!
A. A, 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 a.
Tego się nie spodziewałem. Aha.
E, nie da się. O nie, jednak się da.
Chyba. Znaczy dobra.
Da się. Nie, nie da się. Nie, naprawdę nie da się to. Czy to z, z, z klipem czy bez? To się da.
To pewnie ten też.
Czekaj.
Hmm.
Kurwa!
Co?
Druga patelnia w tym miesiącu.
Akurat wyskoczył komunikat.
To się okazuje, chyba zwiększyli drop do M V M-ów, albo coś się zepsuło, albo po prostu zwiększyli eventowo, bo jest event summer update. Dropy i bo co się okazuje, już cztery lub pięć patelni w tym miesiącu wypadło komuś i to się nie zawsze tak dzieje, więc coś tutaj nie gra.
No i można na tym stać.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Tam jest mewa na ty. O kurwa! Kurwa.
Zrobimy mewę.
Ty kurwa. Ja, ja chciałem to zrobić.
No właśnie mi tu z tej mapy, że właśnie da się zrobić spawn campa. Według mnie yy, powinny być tutaj drzwi, przez które ludzie nie mogą wejść. W tym miejscu. No patrzcie mój spawn.
Ja na moim... No jeszcze daj mi pięć, daj mi pięć. Dobra. Działko się da. Można jakoś skorzystać?
Ja, ja szanuję osoby trans, ale czemu to <laughs> wciskać kurwa w takim miejscu? Po chuj. Dobra, yy, ogarnąłem w ogóle informację. Czemu w ogóle jest takie coś? Yy, ogólnie po prostu jedną autorczynią jest właśnie kobieta, która jest trans i dlatego jest takie coś. To jest jako podpis, która daje zawsze na każdej mapie, który, w, przy której pracuję. No.
Kurde, mówi.
Powiem, że na tym da się stać, ale...
A! O kurde!
To jest nie...
Tak, ja wyłączę tego, bo...
No, klip wyłącz.
Właśnie chcę to zrobić. Może dispenser? Nie. A działko? Też nie. No nie mogę.
A możesz stać.
Tylko.
Tak, a tu są karaluchy, jak zobaczysz. Karaluszki. Jeżeli wam się podoba w taki sposób prowadzenie odcinków z exploitami, miejscówkami, to napiszcie w komentarzu, bo może w taki sposób bym stworzył taką miniserię, gdzie pokazuję na wszystkich mapach, które mieliśmy w ogóle w T F-ie już od dawna, takie miejscówki. No i niestety to tylko było tyle tych miejscówek, więc widzimy się w kolejnym odcinku.